Cześć siemanko, z tej strony Antek z kanału Ciekawa Terrarystyka. Witam was w kolejnym odcinku z karmienia węża zbożowego. Na wstępie chciałbym was poprosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i najlepiej byle jakiego komentarza. Oczywiście najlepiej jakby to był miły komentarz, ale każdy komentarz to tak naprawdę podbite zasięgi. Kurde, prawie mnie dziabnął, łajza. Wyciągę go z terrarium. O kurde. <laughs> O, niedawno liniał, więc jest teraz taki ładniutki. Piękne kolory ma. Ma słabe światło, więc tego nie będzie tak widać. Może wyostrzę. O, takie ma kolorki. Udało mi się wyostrzyć w końcu. Od tylu odcinków udało mi się zrobić takie ładne ujęcie. Biorę już pierwszą mysz, a bardziej oseska. Czy tam noworodka, jak niektórzy mówią. Kurde, słabo chwyciłem, ale wężowi to chyba nie przeszkodzi. Dobra. Wyciągnę go troszkę do kamery. No. O, zaatakował dość szybko i spektakularnie. Przestawię trochę kamerę, żebyście to lepiej widzieli. Dobra. Spróbuję wyostrzyć. O, lepiej. Niedługo możliwe, że pojawi się odcinek z przenoszenia terrarium do nowego, bo to już się robi maławe i mieści się już. Tutaj chwilę wezmę kadr od węża, tylko na terrarium. On umie już tak w dwie długości, tak jakby tak i tak się zwinąć, prawie że. No i chyba będzie trzeba nowe terrarium kupować. Z czego jeszcze troszkę miejsca zajmuje ścianka. Ale pewnie mu pomaga w zrzucaniu wylinki, bo ona jest taka betonowa jakby. No i to mu pewnie pomaga w zrzucaniu wylinki, bo jest szorstka. Tam jedna osoba z wcześniejszych filmów zauważyła, że się pomyliłem w filmie, bo czasami się plączę w tym, co mówię i tak gubię jakby, że powiedziałem, że wąż zbożowy jest dusicielem i przepraszam was za to, ale on jest wężem właściwym. I węże właściwe też duszą, tylko że one duszą całym ciałem, a nie tylko duszą całym ciałem, a dusiciele typu pyton królewski, one używają w większości przypadków tylko część swojego ciała do duszenia. Więc przepraszam.
Aha, to łajza. Nie trafiła. Zawsze jak weźmie już tą jedną mysz, to drugą tak w niej chętnie łapie. Tak już tak, na takiej zasadzie, że o dobra, mam jedną, wystarczy mi. <laughs> Przyniosę trochę, żeby mój aparat się nie pogubił. Bardziej to telefon i aparat w telefonie. O, troszkę. Że tam cienia nie było. Spróbujmy tak ustawić. Wąż je już drugą mysz. Widzę, że zaczyna od tyłu, ale przy większych ofiarach węże zawsze szukają miejsca, w którym będzie łatwiej połknąć ofiarę i najczęściej to jest głowa, bo po prostu najłatwiej jest połknąć od strony głowy. Widzę, że wężowi już mysz ta bardziej sprawnie poszła. Kurde, tak mój aparat się, ja ostrzę, tak jak na przykład teraz wyostrzę tutaj i on się tak gubi strasznie. Przesuńmy troszkę. Napiszcie, czy chcielibyście inny trochę styl filmów. O, już widzimy już chyba. Czy chcielibyście inny styl filmów, co by mógł zmienić w filmach, czy jakość jest dobra i tak dalej. Przepraszam za krzyki w tle. Czekajcie, stopuję film. Dobra, już jestem. Daję mysz. Ostatnią. Zobaczymy, czy będzie chciał. <laughs> O, złapał. Będę musiał za chwilę kończyć, bo mam kolację. Więc to było na tyle. Jeszcze raz bym was prosił o zostawienie łapki w górę, suba. No i to tyle. Wyostrzam jeszcze węża na koniec. No i cześć!